Dzień dobry, witam wszystkich po weekendzie. Mamy poniedziałek, samo południe, godzina 12 wybiła. Zaczynamy nasz live analityczny. Dajcie znać na czacie, czy dobrze widać, czy słychać. Zaczniemy dzisiaj od złota, od srebra, potem będą PLN oczywiście, bo dolar bardzo fajnie z samego rana ruszył. No i dalsza część programu. Jest ok, tak, no to zaczynajmy. Zaczynajmy, słuchajcie, od złota, dlatego że tutaj ZZB został bardzo ładnie zasięgowany. Poziom, o którym mówiliśmy w zeszłym tygodniu, dwa poziomy tak naprawdę na ten tydzień są aktualne, są dosyć ważne. 1845, czyli tutaj mamy ten ZZB pierwszy, poziom czerwony przerywany, no i oczywiście wyżej bardzo ważna strefa podażowa, tak, wzmocniona 61,8 FIBO, 1880, 1885. W mojej ocenie ten poziom wyżej jest mocniejszy. Dlaczego? Dlatego, że mamy 61,8 wewnętrznego mierzenia całego ruchu spadkowego, czyli mamy typowy POW, pomiar ostatniej fali Fibonacciego, no i 61 widzimy, że znajduje się troszeczkę wyżej. Bardzo ważne dwa poziomy. W tym momencie bronimy ZZB, także tutaj naprawdę dosyć duża szansa jest na to, że ten poziom będzie utrzymany przez najbliższych kilka dni. Natomiast patrząc od strony intradayowej, jak to wygląda, jaki mamy ewentualny zasięg na spadki, na pewno mierzymy od dołka do szczytu, na pewno bierzemy 61,8 tej fali lokalnej, tej fali ostatniej wzrostowej. Proszę zobaczyć ten poziom jako docelowy zasięg spadków. Uważam, że okolice 1800 zobaczymy. No może nie od razu, ale tak jak mówię, do końca tygodnia miejsca na spadki mamy. Jeżeli chodzi o silver, tutaj dosyć fajny setup nam się szykuje na D1, też chcę Wam to pokazać. Układ harmoniczny do klasyka, jeżeli chodzi o strukturę i o falowość, na pewno każdy układ ten zna. Mowa o układzie Gartleya, formacja harmoniczna z punktem B na 61,8, fala BC w tym momencie się tworzy. Pamiętajmy, że ona troszeczkę może być niżej, możemy dojechać tutaj do tego miejsca ostatniego wsparcia, czyli 22,60. Natomiast najważniejsze jest to, co się zadzieje potem, tak? Czyli gdzie ten punkt D faktycznie wystąpi, gdzie będzie ten moment do wejścia w krótką pozycję. Według mnie 25,11 i te poziomy stanowią bardzo ważne opory, bardzo ważne techniczne miejsca na srebrze. Także tutaj Sytuacja i na złocie, i na srebrze na ten tydzień jest ciekawa. Pamiętajmy, że są to interwały dosyć wysokie, 4 godzinówka, D1, więc to nie jest zagranie scalpingowe, takie jak było dzisiaj rano. To jest całkowicie inny styl. Mam nadzieję, że oglądaliście. Jeżeli nie, to zobaczcie, jak tam wyszedłem z DAX-a i ze złota właśnie. To są dwa różne style. Tutaj o 12 na live'ach analitycznych mówimy, w jaki sposób pozycjonować się tak troszeczkę w okresie większym, szerszym. W szerszym ujęciu czasowym, o, dokładnie tak mówiąc. Ok, co robimy dalej? No, na ropie udało się jeszcze gdzieś tam z zeszłego tygodnia tutaj pozycje oczekujące mi weszły, takie szczęście w nieszczęściu, bo zapomniałem zdjąć po prostu. Dzisiaj się budzę, patrzę, a pozycja jedna na krótko jest, także póki co ją zabezpieczyłem. 127,2 jest w grze, 46,60. Tutaj ten poziom wielokrotnie był omawiany, czyli charakterystyczny motyw ataku najpierw na wydłużenie Fibonacciego, czyli na FS 161,8, potem charakterystyczna podbitka, uderzenie w zewnętrzne mierzenie, dokładnie w 127,2. Dokładnie to wszystko było rozpisywane, omawiane w zeszłym tygodniu, także możecie sobie obejrzeć, przypomnieć. W tym momencie zasięg spadków na ropie wti uważam, że jest, już Wam mówię, na jakiej podstawie wyznaczony i dlaczego taki poziom, a nie inny. Bierzemy pod uwagę na pewno układ overbalance, bierzemy pod uwagę mierzenie FS100, bierzemy pod uwagę ostatnie wsparcie, czy dokładnie ten dołek tak naprawdę na poziomie ZZB, wsparcie, czyli kolor oczywiście zielony. Tutaj sobie to wyznaczymy, mamy jeden i mamy drugi poziom i te rejony technicznie są naprawdę ciekawe. 44,00, okrągły poziom 44, mamy ZZB, mamy FS100 i mamy korektę pędzącą 1 do 1, także zasięg spadków jest na ponad 100, ile? 180 punktów, także dosyć dużo. Jeżeli chodzi o, może od S&P zaczniemy. Jeżeli chodzi o S&P, no to tutaj wszystko się zadziało, można powiedzieć, że książkowo. Tak jak mówiłem jeszcze w środę, na początku zeszłego tygodnia, czy tutaj ta strefa została zaatakowana. Proszę zobaczyć, rynek się od niej bardzo ładnie odbił. W mojej ocenie miejsca na spadki troszeczkę mamy, ale nie za dużo, także nie uważam, żeby to był jakiś bardzo mocny, wiecie, swing spadkowy, czy jakieś takie momentum do zajmowania krótkich pozycji. No nie uważam, żeby tutaj coś większego nastąpiło. Oczywiście taka korekta 1 do 1, no aż się prosi, prawda? Dobrym pomysłem według mnie jest wewnętrzne mierzenie FIBO od dołka do szczytu i sprawdzenie 61,8, już mówię dlaczego. Zresztą to doskonale widać, mamy wydłużenie Fibonacciego, mamy FS 161,8, no i mamy 61 całej tej fali wzrostowej. To są, moi drodzy, dwa bardzo ważne techniczne poziomy, za chwilkę je odczytam. Okolice 3639, 3602, prawda? Te dwa poziomy w tym momencie są dla mnie najważniejsze. Czy zobaczę gaz ziemny? Za chwilkę, za chwilkę, Mirku, zobaczę, tylko jeszcze DAX-a zobaczymy.
co tam się dzieje. No na DAXie, na niższym interwale pamiętajmy, że walczymy, tutaj może pokażę, bo to jest taka jakby kontynuacja tego, o czym mówiłem na live'ie dzisiaj z samego rana. No może nie z samego rana, bo po 10 chyba on był. Tak, po 10. Tutaj wspominałem na pewno o tym 61,8 tego ruchu i tej fali ostatniej również. No ja z tym walczę, powiem Wam szczerze. Walczę tutaj, uważam, że to podbicie, chociaż ten wolumen widzimy, że jest taki dosyć duży, troszeczkę może jest za duży. Natomiast no, słowo się rzekło i tutaj te pozycje krótkie będę chciał do początku sesji amerykańskiej po prostu wyprowadzić. Natomiast patrząc na interwał taki większy, 4-godzinówka, to tu się kompletnie nic nie dzieje. Na H1 tutaj na pewno bym dołożył mierzenie od ostatniego szczytu, czyli standardowe mierzenie całej fali, no w tym wypadku spadkowej. Zobaczmy, gdzie jest 61, a no tutaj, on nawet chyba był zaznaczony wcześniej, no bo wiadomo, to jest dosyć ważny poziom z technicznego punktu widzenia, 13 334. No i to jest taki, bym powiedział, poziom do zajęcia krótkiej pozycji. Co ciekawe, i tutaj widzę pewnego rodzaju rozbieżność między niskim interwałem a wysokim, to to, że H1, zobaczcie, na interwale właśnie wolumen na interwale H1, H4 jest podażowy i to dosyć mocno. Natomiast ten popyt, który się zaczął uaktywniać z samego rana po godzinie 10, jest popytowy, M5, M15, także tutaj oczywiście wyższość ma wyższy interwał czasowy, także te spadki, jeżeli miałyby być i ta korekta wzrostowa miałaby się zakończyć, to to do początku Stanów, do początku wejścia Ameryki powinno nastąpić, także ja to rozgrywam po prostu. Ok, była prośba o gaz ziemny, zobaczmy, co się dzieje na gazie ziemnym. Pamiętajcie, że niedługo ruszamy tutaj z projektem, w tym roku jeszcze nowy projekt darmowy, nie ma żadnych limitów, jeżeli chodzi o uczestnictwo. Jeżeli chcecie brać udział, należy się po prostu zapisać. Wysłałem Wam linka, gorąca prośba, czy dajcie mi znać, czy doszło, czy nie doszło na czacie. Pod tym formularzem zapisują się wszyscy chętni, jeżeli chcecie dołączyć, no to serdecznie zapraszam. Jedno zdanie komentarza, Fibonacci Fale Wolumen, czyli darmowy, otwarty projekt, który będzie łączył ze sobą trzy bardzo ważne metodologie, połączone w jedną całość, czyli Fibonacci, szeroko pojęte techniki Fibo, układy harmoniczne, geometria i tak dalej, fale, czyli teoria fal Elliotta, ale ten najważniejszy element, no i oczywiście wolumen skumulowany, taka wisienka na torcie, dodatkowe, bardzo mocne potwierdzenie. To wszystko łączymy w całość i przedstawiam Wam gotowe rozwiązania. Także w grudniu będzie pierwsze spotkanie wprowadzające, żebyśmy sobie rozpisali plan działania, a od stycznia już lecimy z tematem.
Link jest, tak? Bardzo proszę zostawić na siebie namiary, bo będę Wam wysyłał zaproszenia po prostu na te spotkania, no i wszystkie materiały. Ok, była prośba o gaz ziemny, zobaczmy, co tam się na gazie ziemnym dzieje, a dzieje się dosyć ciekawie, dlatego że tutaj mamy inny układ harmoniczny i wydaje mi się, że coś na zasadzie projekcji Fibonacciego również by było. Piękny setup, proszę zobaczyć, mierzenie FS100, 786, takie motywy lubimy. Mamy układ harmoniczny Leonarda, czyli formacja harmoniczna naszego autorstwa. Mamy XAB, czyli punkt B na 50, fala BC i punkt D na 786. Piękny poziom, bardzo ładne wsparcie, 2,27. Na pewno wziąłbym to pod uwagę. Na pewno jest to poziom taki godny obserwacji i godny uwagi. Także tutaj punkt D i cała ta formacja harmoniczna jak najbardziej ma sens. Były prośby o dolara, były prośby o przede wszystkim PLN-y, także tutaj no, komentarz oczywiście musi być. Może zacznę od tego, co mi się podoba. Podoba mi się na pewno otoczenie i ten wolumen, który na tym wzroście zaczyna pojawiać się naprawdę mocny. Naprawdę taki, jaki bym chciał, żeby się zaczął pojawiać w tej początkowej fazie akumulacji, czy też początkowej fazie impulsu wzrostowego. Czyli wraz ze wzrostem pierwszych tych świec ten wolumen narasta naprawdę w taki sposób bardzo widoczny. Jednoznaczny. No tutaj widzimy ewidentnie, prawda? Ten popyt się pojawił na tym dzisiejszym przyspieszeniu. To, co się w tym momencie dzieje, rynek troszeczkę oddaje, to jest według mnie naturalne. Także ja tutaj cały czas długie pozycje zbieram. Była prośba też o targety. Ja mam tak naprawdę targety 2 albo 3. Tutaj na pewno mierzenie FS100 i ZZB, czyli poziom 3,74, 3,75. To jest już 5 groszy, czyli ponad 500 pipsów. Dodatkowo są to poziomy bardzo, bardzo wysoko, czyli nawet pod 4,00, 3,95 dokładnie, czyli tutaj te szczyty z początku listopada. Ja uważam, że tutaj cały ten ruch spadkowy, on w tym momencie, biorąc pod uwagę jeszcze otoczenie i aktywację popytu, on się kończy i zaczyna się nowy cykl, tak? Nowy cykl wzrostu. Tak to mam rozpisane. Jeżeli chodzi o euro PLN, a tutaj konsoli, ciąg dalszy, 161,8, no nie było zaatakowane, dlatego nie mam też wejścia. 4,42 ten poziom oczywiście sobie stoi, ale u mnie żadnych ruchów nie było. Natomiast na GBP PLN-ie przymierzam się oczywiście do rozegrania układu, o którym była mowa już po raz pierwszy w zeszłym tygodniu. Dzisiaj na pewno, dzisiaj, jutro, w tym tygodniu będziemy wałkowali ten poziom, cały ten układ, dlatego że on ma sens. 4,81, 4,82, bardzo ładnie potwierdzona formacja harmoniczna, formacja Butterfly'a, oczywiście 127,2, czyli charakterystyczne zejście na pierwszym mierzeniu zewnętrznym, głębokie zejście, bardzo ładnie potwierdzone tutaj te dołki. Celowo zaznaczyłem za pomocą strzałek, odczytajmy sobie, kiedy to było, 27 dzień lipca, połowa września tego roku, no i tutaj te rejony uważam, że są jak najbardziej do przetestowania, punkt D do wypełnienia, także na funcie coś się zaczyna dziać, Warto to obserwować. Ok, Bitcoin. No zobaczmy, co się dzieje na Bitcoinie. Nie odpuszczamy, nie odpuszczamy, słuchajcie, na kryptowalutach. 20 tysięcy zaatakowane i praktycznie się trzymamy, no bo chodzimy 19 200 przed chwilą było, także tutaj praktycznie na tych maksimach jesteśmy non-stop, że jakiejś korekty nie widać, nic się nie zapowiada, popyt się utrzymuje, proszę zobaczyć te wolumeny olbrzymie, wolumeny popytowe na D1, na W1, pięknie to wygląda na wyższych interwałach czasowych. No i tak jak powiedziałem, podtrzymuję moje zdanie w pewnej perspektywie, nie mówię dzisiaj, jutro czy za tydzień, ale w perspektywie kilku tygodni zewnętrzne mierzenia zobaczymy. Takie jest moje podejście, 21,5 tysiąca na początek, docelowo 24 tysiące, ale tutaj 161 z D1 oczywiście należy wziąć pod uwagę. Ok, lećmy dalej. Euro-dolar, co się dzieje na euro-dolarze? Pozycja, mówię, formacja harmoniczna Butterfly oczywiście ma sens. Tutaj może być formacja Deep Crab, czyli chwilowe zejście na realizacji motyla, dojście do 161,8, realizacja układu harmonicznego kraba, no i dopiero odjazd od 1,2272. Ja uważam, że tutaj to zejście od 127,2 no będzie, ale będzie chwilowe. Wypełnimy jedynie ZZB, czyli zaatakujemy ten szczyt z 1 września, o szczyt z moich urodzin można powiedzieć 1,20, okrągły poziom psychologiczny i dalsza cofka i wyjazd na 1,2270. To są te poziomy docelowo, mówię w ujęciu oczywiście szerokim, który chciałbym i życzyłbym również Wam i sobie, żebyśmy zaatakowali. Technicznie naprawdę 161 na wysokim interwale wygląda dobrze, jest układ harmoniczny do tego, także w mojej ocenie po prostu warto poczekać. Na dolarze do jena konsolka, no zapowiadało się fajnie w zeszłym tygodniu, to 61,8 było no coraz bliżej, prawda, bo mówiliśmy od poniedziałku przez wtorek, środa, codziennie na tych spotkaniach o tym wewnętrznym mierzeniu. Troszeczkę tutaj paliwka brakło, rynek cofnął. W tym momencie wydaje mi się, że dalej będziemy dołować. Trend jest jaki jest, proszę zobaczyć, jak to wygląda na 4-godzinówce. Te korekty są bardzo, bardzo płytkie. W tym momencie może jedna rzecz, którą Wam pokażę, bo też na nią poluję na dolarze do jena, ale to jest taki setup na dzisiaj, na jutro, także maksymalnie jakby czas życia jest 2 dni, dwie sesje. Proszę zobaczyć, co robię w tym momencie. Mierzymy od szczytu do dołka, mamy 60, 50, przepraszam, się chciałem rozpędzić 61, natomiast ważne jest to, co pokażę dalej, czyli mierzenie FS100, projekcja Fibonacciego, proszę zobaczyć, i układ harmoniczny do tego i to jest naprawdę bardzo fajny setupik. Proszę zobaczyć, jak to wszystko precyzyjnie tutaj się układa, XAB i BC i fala CD, prawda? Czyli kolejna część układu, której nie ma, natomiast do której się należy przygotować. 104,51, mamy układ harmoniczny Leonarda, mamy mierzenie FS100, mamy punkt D, równość fal i wydaje mi się, że zewnętrzne mierzenie fali BC, ale oczywiście mogę się mylić, należy to dobrze pomierzyć. Zaraz zobaczymy, jak to, moi drodzy, wygląda.
No, 161 jest troszeczkę niżej. Tak, te dwa poziomy. Te dwa poziomy na dzisiaj, na jutro, tak jak mówię, pierwsza część tygodnia uważam, że jest jak najbardziej realna do wypełnienia tych układów. 104,47, 104,51. Dolar do jena wygląda ciekawie. Słucham Waszych propozycji. Co potrzebujecie, co chcecie, żebyśmy sobie omówili. Tutaj padło pytanie, czy euro-dolar już był. Właśnie go skończyłem omawiać, także chyba go oglądałeś, bo widzę, zadałeś pytanie kilka minut temu. Pamiętajcie, żeby się zapisać do naszego nowego w 100% darmowego projektu. Żadnych opłat, żadnych rachunków u brokerów, nic z tych rzeczy. Wszystko za darmo, otwarty projekt. Jedyny warunek, należy się zapisać do listy uczestników i wtedy wszystkie informacje, zaproszenia, materiały Wam wyślę. Wysłałem na czacie ten formularz. Ok, no to sprawdzam, co takiego potrzebujecie. Na dolarze do jena, konsolki, ciąg dalszy. Tutaj mamy charakterystyczną korektę płaską z tendencją do wyjścia górą. Mimo wszystko muszę to powiedzieć, bo to, co się tutaj dzieje, to jest typowa korekta płaska. Proszę zobaczyć, tutaj mamy mierzenie FS100, tym samym bardzo ważne wsparcie, na które zobaczcie, co ciekawe, rynek bardzo ładnie zareagował, wyhamował na 116,35 i ja uważam, że ten poziom docelowo będzie również obroniony. Czy było złoto? Było złoto, było srebro, także proszę sobie cofnąć, bo tutaj była analiza dosyć obszerna z dwoma wariantami, także wszystko jest ważne, a nie chcę powtarzać. Euro GBP, ok. Euro GBP. Ok, zobaczmy, co się dzieje na eurofuncie. Tak, bardzo ładny podjazd dzisiaj, podbicie. Ładny popyt się utrzymuje. Zobaczcie na wolumen skumulowany, jak to fajnie wygląda. 61 zaatakowane. Pytanie, czy to nie jest markowanie ceny. No, technicznie wygląda, powiem Wam, bardzo ciekawie. Biorąc pod uwagę to, co jest po lewej stronie, tutaj ta podaż wcześniej się no, aktywniała, tak? Może nie były to jakieś mocne zjazdy, ale reakcja była. Ja powiem Wam szczerze, nie widziałem tego, ale wrzucę sobie do obserwowanych. Ten poziom, który tutaj widzimy, 91,33. Natomiast, co jest najważniejsze z tej analizy, wewnętrzne mierzenie FIBO 61,8. GBP USD, GBP USD, zobaczmy na funcie. No, funt zaczyna nam wypełniać pomalutku. Bardzo przyjemny setup, ja go bardzo lubię, jeden z moich ulubionych motywów i takich sprawdzonych setupów, mierzenie FS100 w połączeniu z poziomem FIBO. Już Wam pokazuję tę dokładną i gotową kombinację. Proszę zobaczyć, mamy 50, mamy całego ostatniego ruchu, mamy mierzenie FS100, mamy i jeszcze mamy ZZB, czyli bardzo ładna strefa popytowa. Znajduje się, odczytajmy te poziomy, no mniej więcej tutaj 1,32 i jeszcze czwarte potwierdzenie, czyli okrągły poziom. Fajnie to wszystko wygląda. Dużo okazji, powiem Wam, na ten tydzień się szykuje, także mam nadzieję, że będzie bardzo pozytywnie. Dobra, co jeszcze robimy na zakończenie? ETH, aha, jeszcze na Ethereum, tak? Coś tam się dzieje, no to zobaczmy.
No i mam nadzieję, że tam dalsze. No, nic się nie dzieje. Tak jak myślałem, że tam jakiś wystrzał był niekontrolowany, a tutaj po prostu się trzymamy w tych okolicach 600 z tendencją do wyjścia w górę. Podobna sytuacja jak na Bitcoinie. Pamiętajcie, zewnętrzne mierzenie ostatniej korekty zawsze ma sens, to jest tak zwany POC, pomiar ostatniej korekty. No i mamy oczywiście zasięgi, które są wyżej, 127,2 na początek, 658 dolarów i docelowo okolice 700, 706 dolarów dokładnie, 161 zewnętrznego mierzenia FIBO. Nasdaq na zakończenie i wracamy do wykresu. Pamiętajcie, żeby się zapisać na nasze spotkania. Ruszamy w tym miesiącu dwa duże projekty, czyli Fibonacci Fale Volumen i grupa Fibot, czyli połączenie nasze autorskie Fibonacciego z pivotami 16 grudnia o godzinie 17, w środę o 17. Ale będę jeszcze o wszystkim informował. Na Nasdaqu, słuchajcie, no ja się po prostu jakby zdania nie zmieniam, przygotowuję się do tego, co jest ważne, a w tym momencie najważniejszy poziom 13 tysięcy, za chwilkę go przypomnę. Tutaj zgodnie z planem idziemy cały czas do tego miejsca, mierzenie jest z D1, więc troszeczkę czasu potrzebujemy, ale uważam, że poziom jest na tyle ważny i na tyle ciekawy, że warto go wyczekać. Proszę zobaczyć, 161, 127,2, wybijamy nowy szczyt, to jest bardzo ważny moment, gdzie wybijamy ten szczyt z początku września, 12,5 tysiąca i idziemy w kierunku punktu D, a punkt D wygląda w ten sposób, XAB, BC i punkt D na 127,2, czyli formacja Butterfly'a. Formacja Butterfly'a. A CHFPLN, ok, nie widziałem, przyznaję się, no zobaczmy, co tam się dzieje na CHFPLN-ie. A frank, no frank jak to frank, tutaj niewiele, chyba że taka bardzo szeroka projekcja. No może ten 1 do 1, ale jakoś tak powiem Wam szczerze, bez przekonania. Zaraz zobaczymy, gdzie to wszystko nam wypada. Dobra, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Mierzenie FS100 widzimy, że jest niżej. No jeżeli coś miałbym na franku powiedzieć, że jest jakiś fajny techniczny poziom, to dopiero głębiej, tak? To dopiero głębiej, ale to też nie jest tak, że on jest jakoś super potwierdzony, no chyba że nam się nałoży na siebie, to zmienię zdanie. Natomiast proszę zobaczyć, mamy mierzenie FS100 tutaj 400, a mamy 786 tutaj na 396, 97, także troszkę rozbieżności mamy. Nie czuję. Powiem Wam szczerze, franka nie czuję, funta za to jak najbardziej tak, wypełniany punkt D i cały układ harmoniczny na 4,82. Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Miłego dnia Wam życzę. Powodzonka. Słyszymy się codziennie o godzinie 12. Teraz już jestem z Wami od poniedziałku do piątku. Także w samo południe, plus oczywiście spontaniczne live tradingi, których mam nadzieję, że też będzie więcej. No, jeżeli rynek będzie ciekawie chodził, dobrze chodził, będzie dużo okazji, to oczywiście na żywo będę wszystko pokazywał i tłumaczył. Także miłego dnia.